Rzucasz mi wyzwanie?
To zależy. Jesteś za Mongołami czy przeciw nim?
Przeciw.
Więcej nie muszę wiedzieć. Rozstawiliśmy cele na Iki, by ćwiczyć przed kolejną inwazją samurajów. Ale przybyli Mongołowie. Jeśli chcesz potrenować, jak najszybciej przeszyj strzałą każdy lampion.
Trafiałem wrogów z końskiego grzbietu. Chyba dam radę z lampionami.
Trafianie to nie wszystko. Liczy się szybkość.
Nie miałem walczyć.
Gdy będziesz gotów, chwyć za strzałę.
Widziałem silniejszych.
Dobrze, choć widziałem lepszych.
<laughs> Nie ma innego sposobu.
Czym się martwić? Jutro dopiero nadejdzie.
Zostaw mnie.
Cholera, padam już.
Dlaczego nosisz to coś?
Co, te zbroje? Nosił ją Tadayori Nagao.
Jak śmiesz nosić ją tutaj?
Tadayori chronił swoich. Był szlachetnym i świetnym łucznikiem.
Na pewno w to wierzysz, skoro nosisz tę przeklętą zbroję. Rozpowiadasz innym, że jego duch i zdolności są w tobie żywe?
Nie. Mówią o tym moje strzały.
Wyciągnij łuk i pokaż.
Przyjmuję wyzwanie.
W porządku, Tadayori Nagao. Ponoć ten demon strzelał szybciej niż ktokolwiek inny. Wokół pomnika zobaczysz lampiony. Przeszyj każdy z nich strzałą.
Czas na zabawę.
<gasps> Duch Tadayori.